Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Duchowo przygotowujemy się do ostatniej niedzieli w roku kościelnym, niedzieli Chrystusa Króla. Jakiego mamy króla? Czy króla, który ma wojsko, policję, ma wiele posiadłości, służby? Mamy króla miłości. Myślę, że tym istotnym jest popatrzeć na krzyż, na mękę pańską, na cierpienie Jezusa, na Jego łagodność. To jest król, który ma otwarte ramiona, serce dla każdego. To jest król, z którym pewnie się nie zgadzamy, bo to jest król, który pozwala, tak, daje człowiekowi wolną wolę. Jedni i drudzy patrzą na prawo, na lewo i pytają się, dlaczego tyle zła, tyle cierpienia, jeden drugiego krzywdzi, a Pan Bóg nic z tym nie robi. Jak to jest, że jest wojna na Ukrainie? Jak to jest, że jest wojna w Ziemi Świętej? Tyle okrucieństwa, tyle niepotrzebnego cierpienia, niepotrzebnej śmierci. A Pan Bóg, no właśnie, Pan Bóg zostawia nam wolną wolę. Myślę, że tym jest takie piękno i miłość do nas, prawda? I przypomina mi się przypowieść, jak gospodarz zasiał pszenicę, a zły człowiek zasiał chwast. I gdy pojawiły się pierwsze symptomy, to uczniowie mówią, słudzy mówią, to może zerwiemy chwast. Nie, bo wtedy także uszkodzicie pszenicę. Pozwólcie obojgu róść aż do żniwa. Żniwa to koniec świata. Pozwólcie obojgu róść. No, my to obserwujemy i może buntujemy się. Ale wracam do Króla Miłości, do którego mamy śmiały przystęp. Dzisiaj Ewangelia bardzo taka konkretna, bardzo konkretna. Usłyszymy o sądzie ostatecznym. Bóg, który postawi owce po prawej ręce, kozły po swej lewej stronie. Do tych po prawej powie: pójdźcie, błogosławieni Ojca mojego, weźcie w posiadanie królestwo, bo byłem głodnym, daliście mi jeść, byłem spragniony, daliście mi pić, byłem chory w więzieniu, odwiedziliście mnie. Gdzie, kiedy, jak? Wszystko, co uczyniliście jednemu z tych braci moich najmniejszych, mnieście uczynili. I król, sędzia powie po tych po lewej stronie: idźcie precz w ogień wieczny przygotowany diabłu i jego aniołom, bo byłem głodny, nie daliście mi jeść, byłem spragniony, byłem chory w więzieniu, nie usłużyliście mnie. Gdzie, kiedy, jak? Cokolwiek uczyniliście, nie uczyniliście jednemu z tych braci moich najmniejszych, tegoście mnie nie uczynili. Kiedy zgłębiam tę Ewangelię, tak sobie myślę, nikt z nas nie może powiedzieć: nie zabiłem, nie ukradłem, Zobaczcie, że tutaj są wszystkie grzechy zaniedbań. To są zaniedbania, nie? Że mogłem usłużyć, mogłem pomóc, mogłem wesprzeć, mogłem być człowiekiem miłości. Jak król miłości do tej miłości zachęcam. Jak król miłości zachęca do służby, do pamiętania o tych ubogich, źle się mających, do tych mniejszych, do tych, którzy potrzebują pomocy. Wszystko, co uczyniliście jednemu z tych braci moich najmniejszych, mnieście uczynili. Znamienne, szlachetne, piękne i myślę, że o to chodzi, żeby budować wrażliwość na Króla Miłości. Bodajże Jan od Krzyża mówił, będziemy sądzeni z miłości. U schyłku życia będziemy sądzeni z miłości. Jeżeli wejdziemy w natchnione teksty, one są też oparte na Królu Miłości jako pasterzu. W księdze proroka Ezechiela mamy obraz pasterza, który będzie szukał owiec, będzie miał o nie pieczę, będzie dokonywał przeglądu. Do zaś owce moje, tak mówi Pan Bóg, oto ja osądzę poszczególne owce, barany i kozły. Jezus sam będzie pasł owce, sam będzie je układał na legowisko. Scena bardzo taka sielankowa, ciepła, serdeczna. Myślę, że Pan Bóg też chce nam przekazać te słowa serdeczności, słowa miłości. W psalmie usłyszymy: Pan mym pasterzem, nie brak mi niczego. Będziemy śpiewać psalm 23. Pan jest moim pasterzem, niczego mi nie braknie, pozwala mi leżeć na zielonych pastwiskach, prowadzi mnie nad wody, gdzie mogę odpocząć, orzeźwia moją duszę, wiedzie mnie po właściwych ścieżkach przez wzgląd na swoją chwałę. Stół dla mnie zastawiasz na oczach mych wrogów, namaszczasz mi głowę olejkiem, kielich mój pełny po brzegi. Dobroć i łaska pójdą w ślad za mną przez wszystkie dni życia i zamieszkam w domu Pana po najdłuższe czasy. Strofa przed Ewangelią głosi: błogosławiony, który przybywa w imię Pańskie, błogosławione Jego Królestwo, które nadchodzi. Budujemy Królestwo Boże, tworzymy je. Jeżeli współpracujemy z Chrystusem, to Królestwo Boże tworzymy, realizujemy. Jeżeli jakoś zapominamy, nie jesteśmy z Chrystusem, może nawet jesteśmy przeciwko Niemu, to Królestwo Boże jakoś opóźniamy, cofamy w rozwoju.
W drugim czytaniu słyszymy słowa z pierwszego listu świętego Pawła do Koryntian. Chrystus zmartwychwstał jako pierwociny spośród tych, co pomarli, ponieważ bowiem przez człowieka przyszła śmierć, przez człowieka też dokona się zmartwychwstanie. Chrystus, Jego osoba, Jego zmartwychwstanie jako podwaliny mojego, Twojego zmartwychwstania. Kochani, przed nami wciąż czas łaski, czas Bożego błogosławieństwa. Pan Bóg daje nam czas, byśmy byli świętymi, pięknymi. Jako takie owieczki Jezusa, Króla Miłości, poddajmy się miłości. Myślę o tej miłości, która ma swoją siłę. W oczach niektórych jest słabością. Przypominamy sobie słowa Pana Jezusa, w których niektórzy odczytują słabość. Jeśli ktoś cię uderzy w prawy policzek, nadstaw mu drugi. No właśnie, przypomina się mi taka scena gdzieś tam zapisana przez ojców Kościoła, jak to prości, prości pustelnicy sprzedawali kosze, jakieś tam drobiazgi, żeby mieć na utrzymanie swojego klasztoru. I podstępem jeden z takich ojczulków został zaproszony do domu, gdzie była osoba opętana. Tak z taką cichą nadzieją, że może coś ten ojczulek zrobi. No i rzeczywiście tylko wchodzi świątobliwy starzec, mędrzec, dostaje w twarz od tej osoby opętanej, nastawia policzek, otrzymuje drugi raz i wtedy następuje uwolnienie, gdzieś słychać głos, że właśnie ta rzetelność Ewangelii, ta czystość Ewangelii wypędziła złego demona z owej kobiety opętanej. Opowiadanie, które mówi o sile miłości. Jest siła miłości, jest siła nienawiści. Nie tak dawno mówiłem o tych bolączkach świata, wojnach, cierpieniach, zabójstwach, mordach. No właśnie, to jest siła nienawiści. Tak widzimy, jak można nienawidzieć drugiego, prawda? Żeby w łyżce wody utopić. A my stajemy po stronie miłości, tak? Po stronie miłości, która też jest siłą, jest też pięknem. Przypominamy sobie tych najpiękniejsze postacie miłości, miłowania Maksymiliana Kolbe, który oddał życie za gajowniczka. Przypomnijmy sobie Ulmów, całą rodzinę, która przez miesiące chroniła rodzinę żydowską przed egzekucją, śmiercią.
Sami zapłacili najwyższą cenę, cenę swojego życia za tę serdeczną opiekę. Taka jest siła miłości, taka jest siła miłości, która służy, pomaga. Przypominamy sobie siłę miłości Matkę Teresę z Kalkuty, Wandy Błeńskiej, Jana Bejzego, Damiana de Fostera, którzy opiekowali się trędowatymi. Taka jest siła miłości. I o nich mówimy, o nich możemy mówić jako tych, którzy budowali Królestwo Boże. Królestwo Miłości to jest także Królestwo Prawdy. Tak, to w świecie jest ten zamęt między prawdą i kłamstwem, między prawdą i fałszem. Zły jest ojcem kłamstwa, zaciemnia, przewraca do góry nogami, każe, żeby zło nazywać dobrem, a dobro nazywać złem. To jest robota złego. Tymczasem Królestwo Prawdy, tak, no co powiedzieć. Królestwo Prawdy jest tą rzetelnością Jezusowego serca, jest oddaniem Jego prawdy, Jego miłości, Jego nauki, Jego obiektywnych spojrzeń. Królestwo Chrystusa to także Królestwo dobra i Królestwo sprawiedliwości. Żyjemy w tym Królestwie Bożym, pamiętając, kochani, no przed nami niebo, życie wieczne. Ci, którzy dbali tutaj o Królestwo Boże, niech będą pewni łaski nieba, łaski wieczności. Przypominam to, co mówiłem tydzień temu. Zaproszenie. Wspólnota Rycerzy Świętego Michała Archanioła oraz Parafia Wniebowzięcia Najświętszej Marii Panny w Jemielnicy organizuje spotkanie z Robertem Tekielim, katolickim dziennikarzem, publicystą. Asystował przy egzorcyzmach. W najbliższy poniedziałek, 27 listopada o 19 w Świetlicy Wiejskiej w Jemielnicy, ulica Wiejska 43A to spotkanie będzie. Mieszkańców Jemielnicy, Strzelec Opolskich, ale także Kędzierzyna. Z Kędzierzyna do Jemielnicy nie jest daleko, serdecznie zapraszam. Znowu coś mądrego się dowiemy. Przyznam się, jako kapłan nigdy w diecezji opolskiej nie słyszałem konkretnego nauczania na temat zagrożeń duchowych. Może doczekamy się konkretów w tym temacie. Niech Chrystus króluje w moim, Twoim sercu, niech panuje, niech Jego królestwo, królestwo Ducha Świętego, królestwo miłości, prawdy, dobra, sprawiedliwości rośnie pośród nas. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Serdecznie Was pozdrawiam. Zostańcie z Bogiem.